strony Sebastian TV. Dziś sobie nagrywam odcinek z Pawłem. Paweł się trochę zmienił, co nie? Ubiór zmienił.
No, bo byłem murzynem.
No, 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 ale jeszcze dokładnie, chyba pierwszy odcinek w trzech jest to Adam.
Teraz jestem lekko opalony. To jeszcze go specjalny. Adam! Pan Adam!
Siema, Adam.
Gdzie jest?
Odezwij się do tego.
Cześć, ludziska.
No.
Zostawcie 100 łapek w górę.
To jest brat jakby co Seby.
Cześć.
No ja to załatwiłem Adama, nie?
Siema, Seba.
Adam to jest mój brat.
Jakby co jest ustalone, ja prowadzę, a se wystrzelacie, bo Seba ma bazukę.
Wszyscy o tym wiedzą. Tak. Tak,
W ostatnim odcinku było.
ja mam w ogóle bazukę, tak. W ostatnim odcinku w ogóle tamten odcinek się nagrał bez głosu.
I w ogóle...
Nie?
No.
Więc no bardzo was za to przepraszam, ale no niestety źle się podziało, bo
Miałeś włączony dźwięk.
no, po prostu miałem wyłączony dźwięk, nie? Dobra, za 60 sekund ten, w ogóle ten turniej.
Jakby co, ja was zapraszam na naciśnijcie OK, ja prowadzę, bo ja mam słabą broń z jednym nabojem.
No.
Bo kupiłem sobie podobno lepszą broń miałem sobie kupić. Wow, fajna, lepsza broń.
W ogóle coś na mnie stoi.
W ogóle zabijmy go.
I teraz na Adamie.
Seba, wyciągaj paruwę.
Nie bój się. Co to jest?
Bonus runda Titanic!
Yeah!
Nie!
<laughs> Dobra, nie musimy się chyba się zapraszać, ale musimy się Ale nie, teraz będą lagi! Ale pokażę wam tą bonus rundę.
Czy my się walniemy w Titanica? Czy mi się wydaje? Chłopacy.
Co?
Adam, mów coś.
No właśnie, odzywaj się, bo ty tak ci...
No.
Pawełk? Paweł, to ty jesteś rekinem!
Nie!
Tak!
Nie może!
Może!
Shark. Paweł.
Paweł, jesteś szar? Jestem gdzieś w Titaniku, jestem gdzieś w środku Titanica.
Tak, jestem Sharkiem.
Nadzio, o Jezu, jak nie...
Wiecie co? Ja was zjem.
Jak laguje!
Ty w sumie wy macie lepiej, bo wy jesteście w grupie. Jak ty masz bazukę, to wy jesteście...
Ej, ja jestem pod morzem!
Jak to Adam wypadł, ludzie?
Co?
Jestem przy tym tleniku.
Ale ja nie mogę ten strzelać, bo...
Seba, Paweł, nie zjesz mnie, please. Bo ja tu...
Jest zdjęcie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie wy jesteście.
Ja myślę, że...
Seba, wyrzuć mu koło ratunkowe! Seba, łódki powinny być! Łódki powinny być!
Są łódki.
Ewakuujcie się!
Są łódki, ale jestem gdzieś... Zobacz, gdzie jestem.
Musisz wyjść! Są...
Tak mnie zrespawnowało.
Tam jest łódka! Koleś odjechał ją. Mam kaczkę blisko. O, jestem.
Jezu, ale...
Ale nie, ludzie, ja nie wiem, jak stąd wyjść.
Jestem spokojnie, jestem.
Seba, byś musiał przejąć stery, bo ja za chwilę tam lecę do was. Ja was znajdę za chwilę.
Ja właśnie nie wiem, jak się to steruje. Ja w ogóle przeładuję jeszcze broń.
Seba!
Adam, widziałem cię.
Seba, musisz...
Jesteś pod tym.
Uratuj Adama! Bo są ludzie, którzy mogą to, którzy są za burtą.
No ja jestem... Jestem sobie gdzie jestem? W burcie.
No to stąd wyjść.
Ale nie mogę właśnie. Patrz, tak mnie zrespiło.
Ty raczej na rundę są dwa szarki.
Co?
Jest jeszcze szarkiem Kapi.
Ja?
Jakaś Kapi.
Nie wiem, nie znam. Chyba ja mam znajomych. Nie wiem.
Jezu. Ej, Adam, dlaczego zdradził... Adam, wiesz, że zdradziłeś położenie Titanica?
A czemu?
Bo ja jako rekin mam zmysły i ja widzę na czerwonym ekranie, ja mam podświetlone.
Gdzie?
Nie! Co się stało?
Nie wiem.
Sebie się coś...
Gdzie ty to masz podświetlone?
No patrz. Ej, Seba, usuń ten odcinek.
Nie, nie, nie będziemy usunąć.
Adam się wyłączył!
O nie!
Adam malo!
No nie! Nie, wytrzymam bez niego ludzie, Adam właśnie ten, ale nadal może z nami rozmawiać, bo jest obok nas.
Tak. Adam, mów coś.
Ej, ja w ogóle wyszłam z tego.
Ty.
Przez łódkę wyszłam. I widzę szarka.
Włączy się, włączy się, włączaj, Adam! 2%!
Adam ma 2%?
No. Jezu, nie.
A ja...
Jakby to przepraszamy ludziska, ale no wyłączył mi się.
Jezu, ja tu widzę obok siebie szarka, nie?
Nie. Czy Kapi?
Nie wiem, to nie jest ten. Jedzie. A ty rozwaliłeś łódkę?
Nie.
Nie. A to jest Kapi. Ta Kapi.
Jezu, Kapi, weź i się pobawić z nimi.
Właśnie, halo.
Ty wiesz, że ja w ten statek wlecę, tak szczerze.
A i w ogóle... Ja w ogóle strzelam w Kapi.
Jezu, ale wy się zdradziliście, koło mnie przypływ... Ała! Co we mnie strzela jakiś typ?
Słuchaj, obok mnie jest Kapi, nie? A ja właśnie ją dobijam.
Seba, mam loła.
Czemu?
Ludzie mnie zabijają. Mam loła.
No to dobrze, to dobrze. Adam, szybko! Ratujcie go! Znaczy...
Nie.
Słuchaj, ja mam przy sobie Kapi, nie? Ale ona ma mało HP. Ale ona ma mało HP. Ja ją dobijam, nie? Ludzie, patrzcie, ja ją dobijam, patrzcie.
Ty jeden gościu zabił.
Typie, ale wiecie, co mi to daje? Zęby, zęby. Ona gdzieś uciekła, bo się boi.
Ja też się boję i mam loła.
Co to było?
To ja.
Co to było za odgłos? Wygrałem! Ile mam zębów? 49. Adam ma 1%. Adam, włączaj tego tableta. Bo ja ogólnie nagrywam na tablecie, nie?
Tak.
To znaczy, nie ja nagrywam na telefonie, a on gra na tablecie.
Ty chłopacy, wiecie co ja kupię chyba?
Co?
Chłopacy, chyba co jest, ja będę na to zbierał, patrz, będziecie z tyłu siedzieli na tym bananie, a ja będę...
Yeah!
Wszędzie najlepsze rozwalenie rekina, jeszcze wy przeżyjecie, bo ten banan będzie się utrzymywał, jak ja zginę.
To najlepiej. To jest Paweł, proszę. Adam, szybko, bo ten za niedługo chyba jest wybieranie, czy nie, co to jest?
Też sobie bazukę kupię.
No nie, to jest wybieranie, ej, czemu tak szybko? Aha, to Adam sobie poczeka. Nie. No nie.
Dobra, nagram jeszcze jeden odcinek z Adamem.
Albo no, jeszcze nagramy jeszcze jeden.
Seba.
Weź sobie łódkę, Joing. Dobra, zajoingowałam cię. Jeszcze Adama.
Motorów nie ma Adama.
To 30% mi się wyłączy trzymać. Mam.
Za 30 sekund dokładnie. I ci się właśnie wyłączył.
Jezu.
Jak?
No nie wiem, tablet taki jest. Dobra, poczekamy na Adama, albo w ogóle dzisiaj z nim nie będzie odcinka. Miejmy nadzieję, że albo jeszcze zrobimy.
Paweł, ile masz procent?
Słuchajcie, jeżeli zobaczycie ten odcinek, to znaczy, że być może jeszcze będzie ten. Wyleci z Adamem. Jezu, ktoś strzela w ogóle. Paweł?
Tak.
Ktoś... Aha, to byłeś.
Ja kieruję. Ty wziąłeś taką łódkę?
Dobra, Paweł. Co? Ty wziąłeś.
Nie, ja nie zabierałem łódki.
Tak? Jakie wybierałeś łódek?
Ja brałem normalną motorówkę.
Jaką normalną?
Wiesz, tą normalną, wiesz.
A to nie wiem, to zobaczymy, no to jak się pokierujesz.
Dam radę, jestem zawodowym kierowcą, driverem.
To lepiej leć szybko, bo ja widzę na horyzoncie rekina.
Seba, usiądź, bo wypadniesz!
Uciekaj! Nie wypadnę, bo zobacz, ja przez to nie mogę przejść normalnie.
Płynę. Paweł, driver. Zawodowy kierowca jedzie. A!
Z tym bym się, z tym akurat... Paweł, zatrzymaj się, dobra, możesz płynąć.
Nie mogę wycofać.
Co?
Jakby łódka nam teraz nawaliła, to bym się załamał. Dobra, zawodowy driver skręca.
No.
Idę siku, okej?
No dobra, spoko. Czemu to powiedziałem na odcinku? Ale dobra. Tego nie było, nie? Tego nie było. Czemu ty lecisz na ten prezencik? Po co ty lecisz? Paweł, zamkniesz drzwi? Bo nagrywam w pokoju.
Czekaj, zaraz Adam.
Dobra, czekajcie. Nie, ja idę zamknąć drzwi, słuchajcie. Dobra, już idziemy zamykać drzwi, dobra? No to tak, zamknąłem, okej.
Strzały. Seba, ubijają rekina, są niedaleko, bo słyszę strzały. Ubijają rekina.
Nie, nie!
Seba!
Co?
Najgorzej.
Czemu?
Chyba silnik.
Jak to silnik?
Nie wiem, zaczął mi zwalniać i się zatrzymałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje.
Stój, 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 ja to postaram naprawić. Stój. Być może złabię rekina, ale stój, stój. Ty, ja tu nic nie widzę, ale widzę, jakby silnik był zepsuty. Patrzcie. Weź spróbuj teraz pojechać. Czekaj,
Wracaj na łajbę. <laughs> Jeśli nie pojadę.
beze mnie nigdzie nie jedziesz.
O, cześć!
Obijałem rekina, jak nie powiem co.
Obijam rekina, obijam rekina, obijam
Seba, chyba cię zostawię.
Co?
rekina.
Seba, to była zdrada.
A! Spadam! Ludzie, weźcie. Weźcie Pawła. No Paweł!
Wracaj. Wracaj.
Wracam.
Wracaj. Gdzie widzę, jak ty tam się męczy z tą drabinką.
Jestem!
<laughs> Zakończyłem tą drabinką.
Płyń!
Siema.
Dobrze!
Gdzie ja w ogóle jestem? Czemu mnie tak cofnęło?
Płynę!
Jak będę tak... Ej, to jest ten, chyba jakaś ten wyspa. Nie, to jest po prostu ten.
Płynie!
Ła! Ej, Paweł! Zostawisz mnie chyba, nie?
No.
Wow! Ej! Co się dzieje z tą łajbą?
Drifterem po 5 szalupach. Pomocy, wywaliłem się.
Ty!
Seba, nie mogę prowadzić, mam wstrząsy mózgu, bo sam wysiadłem.
Paweł, ja mam tu najmocniejszą broń, płyń.
O Seba, poczekaj, już prowadzę, kurde! Seba!
Paweł! Paweł, nie wygłupiaj się.
Jezu, ja na chwilę wysiadłem! Zbawię rekina.
Jezu. Płyń na rekina. Płyń na rekina.
Ale ja zbawiam rekina.
Jak zbawiasz?
No, mam klakson.
Myślisz, że on to usłyszy?
No. Trzeba podnieść dźwięki.
Nie, bo ja mam ten. Podgłośnie widzą normalnie.
Ej, weź to lobce.
Czekajcie. To zrobię, a wy będę na to i...
Ej, Seba! Łódka mi zaczęła wariować!
To nie wariuj.
Ja nie umiem pływać.
To nie pływaj.
Dobra, Seba, zbawiam rekina, ty musisz atakować. Zrywam koszulkę. Aaaa!
Nie kąp się na golasa.
Zbawiam go.
Jedzonko.
Kropnąć cię?
Dobra, zimna jest woda.
Ej, mogę łódkę rozwalić? Chyba mogę.
To się boi, przecież my zginiemy.
Gdzie zginiesz?
Albo pomożesz rekinowi.
Co?
Albo pomożesz rekinowi. Rekin wygra! Aaaa! Złapię tego dziada.
Gdzieś pod łajbą, czy co?
Nie, patrz. Płynę na niego. Patrz, wyskoczę z wody.
Co?
Widzisz? Widzisz, jestem już daleko. Nawet mnie nie widzisz. Jest katy. Aaaa, zabiję go!
Rekin wygrał.
<laughs> Uciekam! Przetrwaliśmy. Co? 20 dostałem w plusie tego. Ząbków.
Ja też.
Ja nie chcę być rekinem jakby co, nie?
Też nie.
Co to są?
Niedługo będę miał armatę. Adam, będziesz mi mówił, gdzie jest rekin, jak będziesz widział coś? Bo ja mogę nie zauważyć. Ej, ty, Adam dostał ważną misję. Patrzeć za tym kółkiem. Gdzie jest rekin? Pamiętasz te kółko? Jak weźmiesz motorówkę, to ja cię zestrzelę, bo nie będziemy mogli pływać razem.
Ej, a to łódka ci się podoba?
No, już ty ją masz.
No. To zagramy ją. Albo ty mnie zaprosisz od razu, nie?
Dobrze, że nie kapitan.
Bierzemy tą normalną.
Zajoj mnie.
I weźcie tą kackę.
Joj.
Dobra. Zaproszę jeszcze tego typa.
Ja wyjdę, no mnie się nie da płynąć.
Jeszcze tam kogoś. Ej, czemu Adamowi się nie ładuje tablet? Mój tablet. Czemu on nikt nie jojuje? Zapraszam byle kogo. O, w ogóle, czekaj,
Już mamy chyba jedną osobę albo dwie.
Nie wiem. Nie wiem.
Ja kieruję.
Miejmy nadzieję, że jak najwięcej. Dobra, kto nam tą łódkę wybrał?
Nie! Nie wiem.
To ty, mono, ja...
Jezu, ten typ kieruje, ale dobra, może się zna na mapie.
A! Zostawił mnie!
Ej, Paweł, stój!
On się na tym znał! Zostawił, on się tylko na tym zna. Seba! Zabij go!
Wywalam go, wywaliłem go. Wywaliłem go teraz.
Pomocy!
Jak kieruję? Ej, rekin mnie ten bije! A! Coś szarpnęło tym łodzią.
To był rekin!
Patrzcie! Strzeliłem w tego rekina. A nie, ja wydałem, nie? Ja mam zgona. No nie!
Jezu, dlaczego na nas? Bo ten typ mnie wywalił!
No, dobra, zrobimy cięcie, aż w końcu będzie nowy ten turniej, nie?
No ja...
Albo w ogóle kończymy ten odcineczek, co?
Seba! Niebieski, niebieski, Seba!
Co niebieski? A, nie, zielony coś mi. Dobra, kończymy ten odcineczek. Otóż ho, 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 co chcesz na ten. Dobra, kończymy ten dzisiejszy odcinek.
Nara.
Trzymajcie się, na